Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś mecz Swainem na topie. Tak wyglądają maestry. Gram w Seta. I nie jest to matchup jakiś ultra trudny, choć chyba golda ma. Ale w early nie należy to, myślę, do najprostszych. E, mam Kalistę na midzie? Mam na bocie. Okej. Polecam pierwsze E brać. Dobra. Przede wszystkim Rylai. Z Hemem. To Rylajka. Właśnie tego seta, żeby go po prostu spokojnie kajtować. Bo ja mam tylko czterysta many? W early game? O panie, ty, czy to jakoś miałem wrażenie, że więcej.
Witaj w Summoner's
Zawsze. Oczywiście przywraca półtorej punktu na sekundę. Jeżeli nie może przybrać H P i ataki pięć dodatkowego A D.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Ej, czterysta? Ser? Jakiś nerf to dostał? Kurde, muszę Lost Chaptera w takim razie złożyć. Bo nie wiem, czy przed reagu nie będę musiał. Eee, time to hook so fish. Yeah. Było to taki pół global, on się zwiększa range. Yy, gdzie? Z pięć i pół. Yy, damage, slow, mana kosty zwiększone i zmniejszony cooldown.
Pojawiły się stwory.
Tutaj obrażonka. Też obrażonka. Okej.
Z cienia szepcze, lecz niewielu może go
No i teraz tak. Eee... O, a to żeś złowił rybę. Czy ja trafił, więc nie patrzyłem. Kayle nam idzie Lux Yuumi bot z dwoma healami. Okej. Okej, Kalista. Kalista najlepiej to robić. No i gram w seta.
Każdy potrafi wyczytać przyszłość z pomiędzy wierszy,
Nigdy ruch. Dobra, nie wiem, gdzie on może stać. Okej, stał tutaj.
że potrafi czytać.
A taki klasyk irytującym range'em, także tutaj farmieniem powinno być jakiś problemu większego. Jak jak mówię, nie zużywam tu dużo, za dużo many, bo no, nie jestem zbyt...
Noxianin zna swoje miejsce i wie, co musi robić.
Okej, nie trafiłem niego E, ale farmiłem, więc spoko. Nie ma przyspieszenia, nie ma jak bardzo pewnie biec, to powiedzmy, że... No muszę się skupić. Tutaj idziemy te creepy sobie farmić.
Co za męka.
Aha, to weszło mi na full range'u, a moje nie weszło. Typowa sprawiedliwość. Patrzcie, mi zadał damage w chwili.
Spodziewałem się, że będę grał uczciwie.
Będę wygrać seta.
Nie gramy nawet w te same gry.
Kurde, wyczuł idealnie, kiedy będę akurat rzucać to. Ale nie laguj mi. No wiem, że ty tam siedzisz przecież.
Nowy punkt widzenia to jedyny punkt podparcia, jakiego mi potrzeba.
Żeby spadły, tam za często tam wchodzi, to bardzo się przyda tam. To jest. Tak, złapię. Wow, no tak wleciał. Muszę sfarmić kanonu przede wszystkim. Okej.
Brak mi dyscypliny.
Okej. To będzie flash. Mm, fajnie.
Mógłbym zabrać wszystko, lecz dużo bardziej
To taki Gucio gang bardzo że znalezisko uważam.
rację.
Dobra.
Słyszałem, jak mówię.
No raczej jak, tak jak spodziewałem się, no tutaj nic ciekawego się na tej linii dziać nie będzie. Tutaj, tutaj jedna wymiana. Po prostu i troszkę linia do pierwszego błędu mimo wszystko. A jak widzicie, to kolejny creepy traci.
Kiedy życie mignie im przed oczami, migną również ich sekrety.
O, teraz, o. Normalnie za blisko podszedłem. Nie musiałem, w ogóle niepotrzebny był ten flash palony. Bo zepsułem to totalnie.
Zawsze jest Prawda nie jest od tego odstępstwa.
To pytanie, czy może tutaj z... O! Ty, czekał. Nie wiem, czy był A F K, czy nie. Teraz tak tepam, nie będę tu ryzykować. Chyba zanim relaja, muszę chyba tu...
Są ślepi na zimną logikę rządzącą tym światem.
Ja chciałem koło, bo tu mana chyba kosty spadają. A nie, wzrastają, o kurde. Chyba nie powinienem w takim razie. Lepiej szóstkę przede mną.
Nigdy nie zawieraj z demonem paktu, którego
Nie ma flesza, spalony został wcześniej. Także nie muszę się jakoś tak ultra obawiać. No Jezu, żadnego nie sfarmiłem. No, muszę, zanim relaya, muszę złożyć yy, chaptera. Okej, Hecarim robi wojny. Muszę też szybko sobie tu tepnąć. Nie wiem, co nim się dzieje. Mm.
jeszcze nie zdali sobie sprawy,
Eee, tu bardzo mało bije. Eee, więc za wcześnie. Co on kupił? Tiamata. To ja mogę bardziej w niego spamić tymi spellami. Tak, tej many już mam dosyć sporo teraz.
że znaczenie materii.
Nice. trzy zero. No, creepowo jest w porządku. Remis tak naprawdę. No, tutaj już nie mam absolutnie wizji, także tutaj musimy postawić. Oczywiście warda.
Cienie naszego imperium rzucają skrzydła.
Okej, złapiesz. No to Lin poszedł. Nie wiem, nie wiem. No czekał na W oczywiście, żeby mnie na pewno trafić, ale po prostu ja go zabiłem. Uuu, ja mam kumpla. I niestety był w stanie mnie zabić. Ale przynajmniej Sett nie dostał nic z tego. Dobra, no to skoro tak już ten, no to idziemy pierwszy ten item. A nie, że się go zabić jeden na jeden. Wydaje mi się, to jest matchup taki, który game powinienem przegrywać. Wygrywam. Oczywiście mele sfidowana, nic nowego. Ale dopiero w pierwszym meczu z Smolderem nie była jakoś bardzo sfidowana. No nie. A Hecarim gromi tego Gravesa na Gant, na ten... Na farmienie. W gangach też był u mnie raz. Gdzieś tam na pewno gdzieś jeszcze Hecarim był.
Po trupach do celu.
A, nie wezmę. Okej, ale spoko. pięćdziesiąt trzy do czterdziestu trzech. Jest spoko.
Nie mogę dowodzić, jeśli pozwolę głupcom robić.
Kolejny. Sobie tu. Chyba też ma dłuższy cooldown.
Siedzi wokół krzaków, nie podoba mi się to.
Moje słowa zabiły więcej niż moja ręka.
Bardzo dużo z nich korzysta.
Nie, żebym nie próbował.
Nagrodę oczywiście. Damage. A, to obicie trochę też jest go ważne, bo tamtego trade'a na przykład w życiu bym nigdy bym go w tamtej sytuacji nie zabił, gdyby nie to. No mówię, on też tam zepsuł. Wiadomo, ciężko było wyczuć, kiedy użyje R-kę. No już takie Q, to już tak najbardziej.
Ośmielasz się stanąć przeciwko mnie.
Mm. Okay. Grace jest na tym, idzie. Mogę spokojnie gnębić go pod towerem.
Lepiej byłoby niż zostać dopadniętym przez moje kruki.
Wave'y mu wpycham. A to dlaczego? No bo ciężko farmić pod towerem. Dobra, dzięki za staczki.
Dzięki wronie rozdzieli.
Bardzo mocno obity już. Doliniować mi się nie chce. Nie mam powiedzieć, jak...
Jesteśmy na wojnie. Nie zapomnij o tym.
Nie wiem, co on robi. Jakby... Czemu on robi to w taki, a nie inny sposób? Nie mam pojęcia. Gość tuż po T P, zaraz po T P ku. Flash. Oczywiście też flash tam był w okolicy towera. Była duża szansa, że flashnie i zerkuje mnie pod tower. Wtedy to jestem dead już przed, co nie? A tak to byłem w stanie oczywiście jeszcze tu się ratować. Okej. Grace teraz mnie nie dobije. Nie dobije. Dobra, no i teraz relajkę. On jak jeszcze się nie musi bać, bo jeszcze ten... Nie mam relajki, ale jak będę miał relajkę, to po prostu będzie tak wykajt-, będzie bardzo wykajtowany. Podczas serki praktycznie nie będzie w stanie się poruszać. Eee...
Kolejny krok do mojej kolekcji.
Już teraz ma z tym duży problem. Waliłem, nie wiem, czemu nie użyłem tego.
Im bardziej starają się mnie zrobić.
No, przewaga trzydziestu creepów. Teraz będzie jeszcze
Lepszej drodze.
ten Grace jest na bocie, także mogę próbować coś tam go obić.
Krew żołnierzy.
Dwa to tak naprawdę fala jest sprzątnięta. Czy on jest bezbronny na to, co robię. No nie chcę mu się klikać kompa. Mm. To definitywnie. Nie chce mu się.
Udało ci się zabić wroga.
Unicestwiony gość został z linii. Po prostu. Mm. Nie może już nic zrobić.
Każda decyzja ma swoje konsekwencje.
Sojusznik pokonany.
Dobrze to wiem.
Okej. Okay.
Nie do powstrzymania.
By się nie
Dobrze zdążyło. Uciekam. Eee, dobra. A nie ma. Ma buty, jedynki. Dobra, będzie nie straszne jedynki. Zrobię? Jest dobrze. Jedynki.
Opowiedz mi jeszcze raz o wszystkich przestępstwach, które popełniłem.
I Relaja.
A ja jaka jest cena zwycięstwa.
pięć zero zero M L, trzy jeden, z karnym skillem. No Agalista się średnio bawi. Wyrobi, wyrąbała się raz. Już może drugi. Wow, są bardzo dobrze było, żeby weszło. No a my gramy na wyspie. Już trochę obiłem tego towera, więc będę dalej po prostu gnębić. Dalej będzie tu gnębienie go.
To nie wizja wiedza Czekam tylko
Spinkuję przed set. Już ma dosyć gry na tej linii chłop. Chciał sobie dwudziesty trzeci spokojnie pograć, a to mu dostał ręcz topa. Żarłocznie, czyli z G A. W sumie, czy tych kij padło aż tak dużo? W sumie? No nie.
Śmieszna
Dobra, ja postawię tutaj wyjątkowo na split push. Nie jest, jak wiecie, jak oglądacie mnie już od jakiegoś czasu, nie jest jakiś graczem, który split pushuje, ale tutaj będę split pushował. Set zdobył killa z tej kalisty.
Ale ja będę w stanie zrobić tier dwójkę. Tier dwójkę na topie. Tak. Ja nie waste'uję czasu. No oczywiście, gdyby nie dostał killa, to byłoby trochę katastrofalne zajście. Chociaż i tak w sumie z drugiej strony co mogę zrobić.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, wziąłem tier dwójkę, tutaj nic więcej już nie wymyślę.
Gdy nie zamówię.
No to chyba na midzie niestety stracimy, no bo bezdyskusyjnie. Dobra, i tutaj w zonie. Tak. Gdzie wy chcecie, fefa?
Zniszczono twoją wieżę.
Tajemnicy.
Seryjny zabójca.
Proste zabójstwo. Mogę sobie poczekać, żeby jeszcze asystę Threshowi dać.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
Słabe ciało, słaby umysł.
Oni też nie mogą, bo ja z nimi wygrywam obecnie. Bo jestem ultra mocny.
Nie do powstrzymania.
Dobra, co prawda nie było to takie proste zagrania, chyba bez flasha to już chyba bym zginął, ale rozbiliśmy kompletnie to. <laughs> Taka anomalia.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wszystkie drogi prowadzą do
To jeszcze ją bijemy.
Dwa trupy.
Można się poddać i tak.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, to jest niestety przesadziłem. Hmm. Eee.
Herald wystawiony. Idzie pod dwójkę na bocie. <laughs> Chwilę mu spacer zajmie. Na piechotę. dziewięć kili udało się zdobyć.
Bosko.
No jeszcze tam przyszła. Odwdzięczyła się w tej Kaylee. Jezu, ona fleszała centralnie w Grace'a.
Pokonany.
Wow.
Czy się odrodziłem? Prawda rzadko jest taka prosta.
No dobra, lecimy dalej. Wyfarmiłem w ogóle czterysta sześćdziesiąt pięć free H P. Ja nie wiem, czy wy wygrywacie. To jest set z Yuumi. To jest champion bardzo silny. Wy chyba nie wygrywacie, nawet, nawet na pewno bym powiedział. Spróbuję tu pomóc. Dobra, to set tankuje. Ja idę. Dobra, jakoś, jakoś udało się wyratować, to jest średnią sytuację.
Cel.
Troszkę, troszkę przesadził ten trash. No. Jeszcze go przypilnuję, żeby tutaj nic głupiego nie zrobił. Dobra, no może solo robić tego Drake'a. Okej. No ta Yuumi tutaj jest mocna. No wcale jeszcze nie mówię, że wygraliśmy ten mecz.
Swoją.
Absolutnie nie. Szczególnie, że to jest tryb, jaki tryb. Mają Kayle Yuumi. No to jest mocne duo. Szczególnie, że biła szesnastkę właśnie. No i znowu męczą tego Atakana. Pójdę i pomogę. Chyba teraz powinien go zrobić.
Noksjanin zna swoje miejsce i wie, kiedy się.
Ta, ta, teraz zrobimy to spokojnie. Okej. Jest tym razem że Warocjusz, czyli tutaj ja. Tutaj nie było, ten zaczęło trochę... Wróciło to o sto osiemdziesiąt stopni kiedyś. E, problem był, że te różany się prawie nigdy nie pojawiał.
Dwa trupy.
Dobra.
Spodziewałem się tego.
Jeszcze zrobiłem E. Co? No, a poddali po tym fajcie. Wydaje mi się, że oni mogliby jeszcze próbować grać, ale uznaję, że jeśli nie chce. G G, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, piona.